Także z tego co wiem, to będzie wszystko do wyprowadzki.
Mieszkanie to jest takie bezpieczeństwo, a ja nie czuję się w nim bezpiecznie.
Tunelu nie wstrzymamy, ale może ktoś zainteresuje się ludźmi.
Każdy rozkłada w sumie ręce, więc tak troszkę się czuję bezradnie.
Aleja pierwszego maja na odcinku od Żeromskiego do Gdańskiej nieprzejezdna dokładnie od roku. Dlaczego? Przez tarczę T B M, która utknęła pod jedną z kamienic przy alei. Dlaczego to, co miało działać, nie działa? To sprawdzimy w dzisiejszym programie, schodząc pod ziemię i zaglądając do wnętrza Katarzyny. To, co widzą Państwo za moimi plecami, to przystanek Łódź Polesie, a to duży tunel o średnicy trzynastu metrów, drążony przez najsławniejszą tarczę w Polsce, czyli tarczę Katarzyna. To jej tył. By dojść do przodka tarczy, trzeba przejść sto metrów. To całkowita długość tarczy Katarzyna, co czyni ją jedną z największych tarcz, jakie działały na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Do wydrążenia przed Katarzyną jeszcze około tysiąca metrów. Dla porównania to mniej więcej trzykrotność tego, co dzieli nas od stacji Łódź Polesie. O szczegóły tej realizacji zapytam dyrektora do spraw T B M Marcina Tomaszewskiego.
My mówimy tutaj o, o skali w, w projektach światowych tego typu, że kiedy ostatnio była konferencja w Singapurze i poszukiwano trzech najtrudniejszych projektów na świecie, nasz był drugi. Jako jeden z wybranych przez Międzynarodową Organizację Tunelową najtrudniejszych projektów.
A co, a co jest poza tym? No bo coś jest.
Tu jest płyta stalowa. To jest płyta stalowa, a za tą płytą stalową jest już grunt. Tutaj w, widać właśnie siłowniki, które zapewniają postęp całej maszyny i przesuwanie się czoła tarczy do przodu. Obok mnie znajduje się erektor, urządzenie, które pozwala układać te tubingi, które tworzą budowę. Następnie maszyna odpycha się od zbudowanej za sobą obudowy tymi właśnie siłownikami.
Tutaj dużym problemem jest właśnie niweleta. Pociągi niestety jeżdżą pod bardzo małe górki do góry i zjeżdżają z bardzo małych pochyleń. Ten pociąg nie może, nie samochód nie, podjebnie pokona wzniesienia, nie wiem, dwanaście procent jak samochód.
Poszliśmy po maksymalnych promieniach, zarówno pionowych, jak i poziomych. Kolej musi się wspinać e, tylko po, no nie, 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 kolej nie da rady po innych niż maksymalne pochylenia. I my je wykorzystaliśmy w całości. Byliśmy ograniczeni, byliśmy też oczywiście poziomem główki szyny na łodzi, na łodzi fabrycznej, bo tu mówimy o zamkniętym układzie kolejowym.
Dworcem Łódź Fabryczna.
Byliśmy ograniczeni, co prawda po, w trakcie rozmów i w trakcie projektu, projektu koncepcyjnego sygnalizowaliśmy, że dwie tarcze mogłyby, mimo większej niecki osiadania, ale mogłyby mieć troszeczkę mniej agresywny efekt na budynki u góry.
Mamy około szesnastu metrów yy, gruntu nad nami w tym momencie, do Alei pierwszego Maja. Na pewno nasz projekt jest jednym z trudniejszych w Polsce na pewno. Nikt do tej pory nie wykonywał wiercenia tunelu tą technologią tak blisko powierzchni, taką średnicą w ścisłej zabudowie centrum miasta, gdzie stan kamienic jest trudny.
Spacerując po Starym Polesiu śladem tarczy Katarzyna możemy dostrzec szereg tajemniczych instalacji na kamienicach. To nie przypadek, to urządzenia dbające o nasze bezpieczeństwo. Mówiąc w skrócie, trzy niezależne systemy, które badają, czy nie dochodzi do osunięć kamienic bądź niepożądanych drgań. I teraz tak, to jest system, który...
To są te hydroniwelatory, te połączone rurki, prawda? Przede wszystkim stosujemy monitoring strukturalny składający się z kilku niezależnych systemów pomiarowych, które umożliwiają nam mierzenie przemieszczeń, deformacji konstrukcji oraz wibracji. Podstawowym systemem, który stosujemy, jest ręczny pomiar geodezyjny, który daje najdokładniejsze i najbardziej wiarygodne wyniki. Kolejne systemy to systemy automatyczne, gdzie zautomatyzowane urządzenia prowadzą pomiar przemieszczeń z wykorzystaniem umieszczonych na wyższych kondygnacjach lustrach. Trzecim systemem, który stosowany jest przy technologiach iniekcji kompensacyjnej służącej uszczelnieniu gruntu, jest hydroniwelacja. Jest to system naczyń połączonych, czujników połączonych ze sobą rurkami wypełnionymi cieczą.
My name is Mavridis Elias and I am from Greece, working for P B D A M since two years and a half.
Tu mamy podgląd pracy maszyny.
In T B Ms, of course, in all tunneling constructions. Here we are More aware of the safety because uh, we are in a certain, in a very, very special uh, city position, like we are where we are mining right now. So it's very important to respect all the parameters and go according to the excavation orders, because any small mistake can create a very big problem on top. So we have to avoid this. We have minimized everything.
Dwa słowa tylko powiem, bo przed nami jest tunel oczywiście, ale nad nami jest, te warstwy, które są nad nami, jest iniekcja kompensacyjna. Ta iniekcja musi nam pomóc, żeby wynieść budynki w momencie, kiedy jesteśmy przed, a później w momencie, kiedy przychodzi, przychodzi tunel i są naturalną rzeczą osiadania, żeby delikatnie zapobiec im nadmiernemu osiadaniu. To się sprawdziło na tych metrach, które za, przed, które za mną.
It's a vital organ, organism, so we cannot switch it off. It's right, right now as we're talking, every half hour we have to inject bentonite, et cetera to keep pressure.
Wykorzystujemy zespół międzynarodowy ze względu na ich doświadczenie, kompetencje, które wcześniej zdobyli na innych projektach.
I to jest śluza, która, której ten system drzwi pozwala na to, że nurkowie wchodzą. Tam jest stopniowo podwyższane ciśnienie do ciśnienia, który, które musi być osiągnięte i wchodzą tutaj na swoje zmiany robocze i w tym pomieszczeniu pracują. Specyfika naszej pracy i pracy maszyny T B M E P B w tej technologii, w której jesteśmy, opiera się na tym, że równoważymy ciśnienie gruntu, które jest z zewnątrz maszyny drążącej, ciśnieniem urobku, czyli tego, co wydobywamy, a w momentach, kiedy musimy przeprowadzić serwis maszyny, który następuje w tym momencie, równoważymy je ciśnieniem atmosferycznym. Cały ten serwis musi się odbyć w taki sposób, by ciśnienie w komorze nie spadło poniżej krytycznych wartości, które mogą powodować niestabilność yy, terenu, gruntu. Z tego też względu utrzymujemy tam nadciśnienie około jeden przecinek trzy, jeden przecinek sześć bara yy, powyżej ciśnienia atmosferycznego. Z tego powodu wszyscy pracownicy, którzy wchodzą yy, pracować w komorze yy, wydobywczej, muszą przejść przeszkolenie i mieć, zwykle to są szkolenia nurkowe, pracy w nadciśnieniu, w kesonach, w atmosferze podwyższonego ciśnienia. W tym pomieszczeniu pracują, by móc wymienić narzędzia tarczy, która, na tarczy, która jest za, za tą ścianą. Za tą ścianą jest już komora wydobywcza, gdzie materiał jest kondycjonowany. trzynaście metrów pod, pod, na dole jest przenośnik ślimakowy, który zabiera ten urobek mm, podczas drążenia, a podczas serwisu tamta część jest opróżniona, jest, przez, jest miejsce na to, żeby można było wymienić narzędzie.
A to jest co?
To są część z narzędzi, które mamy na naszej tarczy. To są narzędzia, które skrobią bądź też niszczą swoimi krawędziami e, grunt przed nami.
To już zużyte.
Tak, te są, te są już zużyte, częściowo wytarte.
Dla nas najistotniejsze jest w tej chwili dotarcie i umożliwienie Łodzi, odetchnięcie, że ten projekt już się sfinalizował. Mieszkańcy są dla nas kluczowi.
Everybody is focused on us because we are
Wszyscy skupiają się na nas, bo tarcza od roku nie drąży, ale my jesteśmy gotowi, zarówno maszyna, jak i cała ekipa. Czekamy na zielone światło.